5,5 minuty po godzinie 8.
Radio Kaszëbë.
W Gdyni słychać nas na 92,3 oraz 98,9 FM.
Radio Kaszëbë.
No to skoro taka, a nie inna godzina w naszym studiu, zapowiadany wcześniej gość.
Dziś Dzień Ratownika Wodnego. O tym, jakie cechy powinien mieć ratownik wodny i jak bezpiecznie odpoczywać nad wodą, opowie nam dzisiejszy gość, którym jest Jakub Friedenberger, koordynator ratownictwa wodnego w Komendzie Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Gdańsku, ale również ratownik wodny, instruktor ratownictwa wodnego i instruktor K38. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Kuba, co to znaczy K38?
K38 to taka organizacja światowa, wywodząca się ze Stanów Zjednoczonych, która zajmuje się ratownictwem skuterowym. Pracą na skuterach edukujemy, jak tych skuterów używać, ale też jak tymi skuterami ratować osoby, które są właśnie w potrzebie w wodzie.
Przydają się takie skutery?
Jak najbardziej tak. Jest to bardzo szybki, zwrotny, zwinny środek ratunkowy. Na pewno nie jest najlepszy. Łodzie ratownicze też mają wiele zalet, ale taki zestaw łódź i skuter w bazie to jest świetny sprzęt.
No właśnie, bo my mówiąc ratownik wodny, to wyobrażamy sobie takiego Davida Hasselhoffa albo Pamela Anderson w stroju kąpielowym na plaży z tym takim, tym czymś takim,
Z bojką taką.
Z bojką SP.
z bojką taką. O, z bojką SP, proszę bardzo, profesjonalnie <laughs> powiedziane, ale to jednak też jest ratownictwo, skuter i to, o czym powiedziałeś wcześniej.
Tak, ratownictwo bardzo się zmienia, rozwija, mamy wiele możliwości sprzętowych, więc ratownicy, zwłaszcza ostatnimi laty, naprawdę są coraz lepiej uzbrojeni, że tak powiem, bo na kąpielisku widzimy tego ratownika w czerwonych spodenkach, w żółtej koszulce, z boją SP, czy też z innym sprzętem, ale to jest tylko ta strefa przybrzeżna. Coraz częściej z racji też sytuacji, zagrożeń, potrzeb, ratownicy właśnie wyposażani są w łodzie, skutery, kłady, pojazdy typu pick-up. Coraz częściej poszukujemy, ratownicy wodni, poszukujemy osób zaginionych nie tylko w wodzie, ale i na lądzie, więc ten zakres działań jest coraz, coraz większy. No nie mógłbym tutaj też nie dodać dronów, bo kolega z Sopotu jak będzie słuchać, to pewnie o tych dronach będzie słuchać. One też bardzo dużo roboty nam robią. Bardzo szybko duże akweny są w stanie przeczesać, wskazać miejsce, gdzie taka łódź ratownicza czy skuter udaje się, żeby zlokalizować, potwierdzić, czy też nie, właśnie, czy tam jest osoba poszkodowana, czy nie.
Kuba, jesteś ratownikiem wodnym od ilu lat?
Oj, to już w ubiegłym wieku zaczynałem.
Zaczynałeś? Mhm.
W 96 roku, no więc tych lat już jest 27.
Na przestrzeni tych 27 lat, to tak jak wspomniałeś, to ratownictwo się zmienia na plus?
Na pewno tak, w takim sensie, że mamy coraz lepszy sprzęt, coraz szybciej jesteśmy w stanie dotrzeć do osoby poszkodowanej, coraz skuteczniej jesteśmy udzielać tej pomocy kwalifikowanej, pierwszej pomocy. Coraz szerszy zakres działań możemy prowadzić, coraz szerszy zakres wiedzy i umiejętności mamy, ale to nie ma wpływu na ilość utonięć.
No właśnie o tych utonięciach też chciałem zapytać, właściwie o tych niesfornych plażowiczach. Oni od tych 27 lat, odkąd wstąpiłeś w szeregi ratownictwa, oni się zmieniają też na plus, czy bardziej na minus? Są bardziej czepialscy?
To znaczy klient przychodzący na kąpielisko na pewno jest bardziej
No musi się przede wszystkim zastosować do regulaminu, ale nie zawsze to idzie w parze.
Tak, że tak powiem, tak brzydko, może brzydko mówiąc, klient przychodzący na kąpielisko jest bardziej roszczeniowy. No niestety, ratownik jest taką osobą oznakowaną, widoczną i jest na pierwszej linii frontu i kontaktu z osobami korzystającymi z dobrodziejstwa natury.
Można powiedzieć, ratownik to kierownik, dyrektor plaży.
Tak w cudzysłowiu, bo do ratownika podchodzą osoby, bo jest za gorąco, bo jest za zimno, jaka jest temperatura wody, bo jest brudno, bo śmietnik jest pełen, bo dziecko mi się zgubiło, bo ktoś tonie, gdzie jest najbliższy sklep, gdzie jest najbliższa toaleta, z każdym pytaniem.
W cudzysłowie, oczywiście, tak, tak.
Tak naprawdę to jest pierwsza linia frontu.
Wiedza ogólna, Wikipedia, która siedzi po prostu i obserwuje w pracy.
Dokładnie tak.
Siedzi to może złe określenie.
Dokładnie tak.
No, jest najbardziej widoczny, więc zawsze, zawsze najbardziej poinformowany.
Czuwa, czuwa.
Ja chciałam zapytać trochę od innej strony. Jak wygląda takie szkolenie? Powiedzmy, ktoś dzisiaj słucha, mówi, dobrze pływam, może mógłbym zostać ratownikiem wodnym. Jak wygląda takie szkolenie?
Szkolenie ratownika wodnego to 60 kilka godzin zajęć teoretycznych i praktycznych, zakończone egzaminem. Podmioty uprawnione do wykonywania ratownictwa wodnego takie szkolenia organizują, realizują, przeprowadzają. Więc tak naprawdę każdy, kto jest pełnoletni, może być ratownikiem wodnym. Musi zrobić takie szkolenie ratownika wodnego, kwalifikowaną pierwszą pomoc, mieć dodatkowe uprawnienia i po takim szkoleniu może przystąpić do pracy ratownika wodnego. Na pewno trzeba umieć dobrze pływać. Nie trzeba być sportowcem, super ekstra olimpijczykiem, pływakiem, ale trzeba dobrze umieć pływać. Trzeba być ogólnie sprawnym fizycznie, bo praca ratownika to praca fizyczna w trudnych warunkach, bo czy jest zimno, czy wieje, czy pada, czy jest upał, świeci słońce, ten ratownik na stanowisku musi siedzieć, ale też to taka bardzo szeroka wiedza. Ratownictwo wodne to taka multidyscyplina, bo i pierwsza pomoc, i hydrologia, meteorologia, prace bosmańskie, obsługa sprzętu, Więc tak naprawdę bardzo szeroki zakres. O tym mówimy na kursach. Uczymy tego wszystkiego. Niemniej tej wiedzy jest bardzo dużo. I tak naprawdę kurs ratownika wodnego to jest taki pierwszy etap. Potem ta praktyka jest niezbędna, nabieranie doświadczenia, inaczej się pracuje na śródlądziu, zupełnie inaczej na rzekach, a morze, no to jeszcze inny kawał pracy ratownika wodnego.
No właśnie, a jeszcze chciałam zapytać, czy to jest dobrze płatna praca?
Według mnie tak. Oczywiście są takie miejsca, gdzie te zarobki są niskie, są takie miejsca, gdzie te zarobki są dobre, ale to tak jak w każdej branży, w każdej dziedzinie. Uważam, że aktualnie ratownicy dostają naprawdę bardzo dobre pieniądze. Często czytam na różnych forach, że chcieliby jeszcze więcej, ale też tak jak rozmawiam z kolegami, którzy prowadzą kąpieliska, przychodzą osoby młode, po kursie i one chciałyby od razu zarabiać ogromne pieniądze. A my też mówimy, okej, ale najpierw pokaż, co umiesz, co potrafisz, czego jesteś wart. Ja zaczynałem od 2 tygodni pracy społecznych, jako ratownik społeczny, bo wtedy, tak, wtedy były jeszcze takie czasy.
Wtedy miałeś szansę się wykazać.
Po tych 2 tygodniach dostałem umowę. Gdzieś tam awansowałem w stopniach, robiłem dodatkowe kursy, szkolenia i doszedłem do takiego momentu, gdzie no, te zarobki były całkiem fajne, ale to nie jest tak, że pierwszego dnia od razu dostaje się miliony.
Czy żałujesz, że 27 lat temu zostałeś ratownikiem wodnym?
Absolutnie nie. Jestem z tego bardzo zadowolony, bo tak naprawdę wokół tej wody toczy się moja praca. Hobby, praca, już nawet nie wiem, co jest pracą, co jest hobby, wszystko się wymieszało. I to też jestem wdzięczny temu przypadkowi, bo ja przypadkowo trafiłem do ratownictwa wodnego. To nie było tak, że chciałem być strażakiem, ratownikiem i tam nie wiadomo jeszcze jakim bohaterem. Absolutnie nie, ale trafiłem na fajnych ludzi, którzy byli ratownikami wodnymi, którzy wciągnęli mnie w to. Właśnie trafiłem na kąpieliska do Gdyni, gdzie była świetna ekipa, fajny klimat i to mnie wchłonęło. Już po tych 2 tygodniach to już była moja droga.
No dobrze, Kuba, to plaża, morze, jezioro, rzeka. Jak bezpiecznie my, turyści, czy też klienci w cudzysłowie, którzy przychodzą na tą plażę, mają się czuć bezpiecznie, mają bezpiecznie odpoczywać?
Mhm.
W jaki sposób?
Mówimy zawsze i zachęcamy do tego, żeby ten czas po wakacjach, a przed kolejnymi wakacjami poświęcić na naukę pływania. Bo umiejętność pływania jest takim punktem wyjścia do bezpiecznego wypoczynku. Bo woda nie jest naszym naturalnym środowiskiem, więc jeśli nie umiem wpływać, wchodzę do wody, muszę liczyć się z tym, że mogę utonąć. Więc na pewno umiejętność pływania jest punktem wyjścia.
Zachęcamy do tego, żeby korzystać z kąpielisk strzeżonych, bo tam ratownicy czuwają nad tym bezpieczeństwem. To nie jest tak, że oni są za nas odpowiedzialni, bo każdy sam jest za siebie odpowiedzialny, ale jeśli będzie zbyt zimna woda, zbyt duża fala, słaba widoczność czy inne niesprzyjające warunki, to ratownicy wywieszą czerwoną flagę i my mamy sygnał, jest czerwona flaga, nie wchodzimy do wody. Czyli mamy tam zestaw informacji, tak? Czy jest bezpiecznie, czy te warunki są trudniejsze. Jeśli już akwen niestrzeżony, bo ja osobiście też z takich akwenów korzystam, lubię, ale umiem pływać, znam swoje umiejętności, to do wody wchodzimy ze sprzętem asekuracyjnym. Boja SP, kamizelka ratunkowa, zawsze z kimś na lądzie, z kimś, kto nas obserwuje, nigdy samemu, tak żeby zachować to bezpieczeństwo.
Tak jak wspomniałeś, asekurując się różnego rodzaju przyrządami, bojka albo kamizelka, nie wstydźmy się, nie bójmy się.
Tak.
Ktoś, kto przyjeżdża z południa Polski, załóżmy, albo z innego regionu Polski i chce do tej wody koniecznie wejść, no bo przyjechał, pierwszy raz zobaczył, chce wejść do tej wody, nie umie pływać, to co, taką kamizelkę jak najbardziej, albo bojkę?
Oczywiście jak najbardziej warto kupić, można kupić.
Nie bójmy się, nie wstydźmy. No.
To nie są wielkie pieniądze. Zdecydowanie więcej wydajemy za posiłki w knajpach. Więc to jest też sprzęt, który lata będzie nam służył i ja zawsze mówię, że to nie jest obciach pływać w kamizelce, nie jest obciach pływać z boją SP, ale obciachem jest utopić się na plaży na oczach rodziny. To jest obciach.
A propos takiego sprzętu, powiedzmy, dzisiaj w komentarzach od naszych słuchaczy pojawiły się materace, flamingi i tak dalej. No i nagle okazuje się, że ktoś sobie kładzie się na tym materacyku, zamyka oczy, wypoczywa i pyk, jest daleko od brzegu. Jak taką osobę przyciągnąć? Nie ma ze sobą telefonu, ma jakiś tam kontakt wzrokowy, powiedzmy, z osobą gdzieś tam z brzegu. Jak ją, nie wiem, czy właśnie na skuterach, czy...
Znaczy, tak, zacznijmy od tego, że taki sprzęt dmuchany, kupowany gdzieś na straganikach, w sklepach to nie jest sprzęt asekuracyjny, to nie jest sprzęt ratunkowy, tylko do zabawy.
Dokładnie.
Dno w morzu czy na akwenach morskich jest bardzo zmienne. Są rewy, rowy, bardzo blisko brzegu może być głęboko. Wiatr bardzo szybko i łatwo takie osoby właśnie pływające na takich dmuchańcach może wyciągnąć w morze daleko od brzegu i osoba może mieć problem z powrotem. Może się okazać, że nawet blisko brzegu już tego dna nie ma. Więc na pewno takim sygnałem wzywania pomocy jest po prostu machanie rękoma. To zwróci naszą uwagę, to da znak, że coś tam jest nie tak. My nie zachęcamy do tego, żeby ludzie, czy przypadkowi właśnie ratownicy, obserwatorzy podejmowali się takich działań i akcji, bo też ze statystyk widzimy, że każdego roku, to jest każdego roku osoby, które chcą ratować osoby tonące, są kolejnymi ofiarami utonięć. Więc na pewno numer 601 100 100 lub numer 112 to są te numery, pod które niezwłocznie należy zadzwonić, żeby uruchomić służby ratownicze i obserwować tą osobę, żeby tym ratownikom wskazać kierunek, wskazać miejsce. No, też bezpieczeństwo ratownika nasze własne jest najważniejsze, a ratownicy wodni są wyszkoleni, mają sprzęt i wiedzą, jak pracować, jak tą osobę skutecznie ratować.
Ja chciałam jeszcze zapytać, bo mówimy tutaj ratownik wodny, plaże, kąpieliska, czyli sezon, ale tak naprawdę to ratownik wodny to nie jest tylko praca sezonowa.
Kąpieliska działają sezonowo, najczęściej od 1 lipca do 31 sierpnia. Troszkę nad tym ubolewamy, bo już od wielu lat obserwujemy, że maj, czerwiec są bardzo ciepłymi miesiącami i tutaj też odnotowujemy utonięcia. Tak śmialiśmy się z kolegami ostatnio, że zaczęły się wakacje i w Trójmieście zaczęło padać. A przed wakacjami była piękna, upalna pogoda, chociaż dzisiaj też jest ciepło i całkiem przyjemnie. Ale podmioty uprawnione do wykonywania ratownictwa wodnego, straż pożarna, OSP, PSP działają całodobowo i też na każdy taki sygnał wzywania pomocy, na takie zgłoszenie będą reagować, również na akwenach. Dlatego też to, co obserwujemy ostatnimi laty, ten sprzęt bardzo się zmienia, bo w wielu miejscach, tak to nazwijmy, może grupy szybkiego reagowania, takie do ratownictwa wodnego, są wyposażone właśnie w samochody typu pick-up zapakowane sprzętem, kłady, łodzie po to, żeby szybko przemieszczać się nawet na większe odległości, tam gdzie ta pomoc jest potrzebna. Tak samo działa straż pożarna. Tutaj na pewno dużą robotę robią ochotnicy, którzy w swoich powiatach, u siebie w rejonie bardzo szybko reagują tam, gdzie nie ma kąpielisk, tam, gdzie dotrą szybciej niż ratownicy z podmiotów. No i też w Państwowej Straży Pożarnej ten zakres podstawowy ratownictwa wodnego jest realizowany praktycznie przez cały rok, niezależnie od pory roku. Czy też tutaj mamy dodatkowo specjalistyczne grupy ratownictwa wodnego, wodnonurkowe, sonarowe, jeśli trzeba już wdrożyć poszukiwania takiej osoby, która w wodzie zaginęła.
Nasz słuchacz Marian na radiowego Messengera pisze tak. Dziś dzień trudnej profesji. Ratownik wodny nie ma łatwo w tych czasach. Użeranie się z ludźmi, to o których mówiłeś, Kuba, wszystko wiedzącymi i wszystko mogącymi, a jeszcze pod wpływem tak jakby zniechęca do pracy. Pytanie, czy da pan ratownik poradę, jak zachować się ma ratownik w momencie zagrożenia ze strony wypoczywającego, który jest pod wpływem, nazwijmy to wprost, narkotyków albo alkoholu, bo to dominuje na plażach. Nie tak dawno nawet w przeglądzie prasy mówiliśmy o tym, że w Rewie okazało się, że Pewien plażowicz z Białorusi wszedł do wody, zaczęli go szukać, a okazało się, że kompletnie pijany jak bela leży w krzakach.
Tak, takie sytuacje się zdarzały, zdarzają i będą zdarzać.
Jaki jest środek na to?
Ja zawsze tak uczę ratowników i tak mówię, żeby nie wchodzić w dyskusję z takimi osobami. Tutaj nasze bezpieczeństwo jest zawsze najważniejsze. Tego się trzeba nauczyć, to jest trudne, ale ja staram się zawsze dość stanowczo, ale powiedzmy z takim uśmiechem na twarzy informować osoby, co mają zrobić, w jaki sposób mogę im pomóc. I to często działa, ale nie zawsze. Zdarzały się takie sytuacje, że musiałem się wysunąć, wycofać dla swojego bezpieczeństwa i wezwać.
Choć jesteś dobrze zbudowanym facetem, no nie kryjmy tego.
Tak, ale w pracy ratownika, czy ratownik nie jest stworzony do tego, żeby walczyć i używać siły fizycznej i przemocy w stosunku do takiej osoby. Do tego są inne służby powołane, chociażby policja, która ma zupełnie inne uprawnienia. Ja jestem przeciwnikiem, bo takie filmy też również w sieci możemy znaleźć tego, że ratownicy wodni używają siły fizycznej, szarpią się z osobami, które nie chcą wyjść z wody. Zdecydowanie nie. Wycofajmy się, każdy jest odpowiedzialny za siebie. My siły fizycznej nie używamy, do tego są przeznaczone inne służby, a nasze bezpieczeństwo własne jest najważniejsze.
Jakub Friedenberger, koordynator ratownictwa wodnego w Komendzie Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Gdańsku, ale również ratownik wodny, instruktor ratownictwa wodnego, instruktor K38, był dzisiaj naszym i Państwa gościem. Kuba, bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
Radio Kaszëbë.